Radio C K P I D E.
Witam Państwa serdecznie, Danuta Stefanko. Dziś przybliżymy działalność wolontariuszy Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego w Iwano-Frankiwsku, dawnym Stanisławowie, której ważnym elementem jest integracja międzypokoleniowa z członkami Klubu Seniora Złota Jesień. Pozostańcie z nami. Od momentu założenia centrum praca z młodzieżą i inwestycja w jej rozwój jest jedną z podstawowych misji działalności ośrodka. Wolontariusze aktywnie uczestniczą w realizacji organizowanych inicjatyw kulturalno-oświatowych. Od niedawna przewodniczącą zespołu wolontariuszy centrum została Anita Czirkowa, z którą miałam przyjemność porozmawiać.
Opowiedz proszę, czym na co dzień zajmują się wolontariusze Centrum?
Ogólnie najważniejszym dla naszych wolontariuszy jest podtrzymywać kontakt między sobą i też podtrzymywać kontakt z centrum, ponieważ dużo wolontariuszy wyjechało podczas wojny, ale też dużo zostało, więc odbywają się różne spotkania też w samym pomieszczeniu. Wolontariusze pomagają nam sortować pomoc humanitarną, przygotowujemy różne występy, różnych rodzajów projekty. Tak naprawdę dużo pracujemy teraz, naprawdę dużo i otrzymujemy naprawdę dobre rezultaty z tego. A z osobami, które wyjechały, podtrzymujemy kontakt online, rozmawiamy, robimy różne też rzeczy, które możemy robić nie obok siebie.
Co jest najpiękniejsze w byciu wolontariuszem Centrum? Jakie możliwości otwiera to przed młodzieżą?
Uważam, że najważniejsze w byciu wolontariuszem jest to, że czujesz się człowiekiem, że możesz pomagać, pracować. To uczucie, że stworzyłeś coś nowego, czego nie było kiedyś. Zrobiłeś to po swojemu, ładnie, pięknie, ciekawo, interesująco i że inni ludzie chcą za tobą iść, że chcą ciebie słuchać. I ogólnie rozumieć, że twoje ręce, ręce twoich kolegów, koleżanek mogą stworzyć coś takiego, że pracować w zespole, w naszym zespole jest na tyle fajnie i że możemy zrobić naprawdę mega fajne rzeczy. I ogólnie uważam, że bycie wolontariuszem daje dużo różnych też przywilejów, a nie rozwoju osobistego. Też to pomaga nauczyć się pracować w drużynie, jakoś rozwijać swoje poglądy, rozumieć innych ludzi, lepiej rozumieć siebie, czego ty potrzebujesz, czego ty chcesz, co w przyszłości da tobie jakąś motywację. Bardzo ważne w tym jest znaleźć cel, do którego będziesz iść i dzięki wolontariuszom to jest o wiele lżejsze.
Jeżeli chodzi o inicjatywy młodzieży, bardzo często angażujecie się w organizację różnych warsztatów, pomagacie też przy bibliotece, a oprócz tego zajmujecie się taką współpracą, integracją z seniorami, z klubem Seniora Złota Jesień, który działa przy centrum. Opowiedz proszę właśnie o tym wątku, o tym elemencie współpracy międzypokoleniowej.
Ogólnie uważam, że Najważniejsze w tym wszystkim jest pamiętać, że każdy człowiek ma własne doświadczenie. I dla nas jest bardzo ważne, żeby starsze pokolenie mogło się dzielić z naszą młodzieżą tym samym doświadczeniem, żeby pokazywać, jak to kiedyś działało, jaką była historia kiedyś, jak wszystko działało. Też bardzo ważnym jest to, na ile nasza młodzież lubi spędzać czas z klubem seniora. Uwielbiamy robić warsztaty. Zawsze stawiamy interesujące dla nas pytania w temacie historii, kultury. Mamy piękny chór Echo Stanisławowa, który z radością słuchamy i też się nabieramy takich nowych informacji i pamiętamy o tym, żeby dzielić się naszym doświadczeniem i tym, w czym my żyjemy z naszymi uczestnikami klubu seniora, żeby pamiętać o tym, że oni wspierają nas i my wspieramy ich.
Kim są wolontariusze Centrum i właśnie jakbyś przybliżyła naszym słuchaczom, nie wiem, taki portret wolontariusza, być może słucha nas teraz młodzież i ktoś właśnie się zainteresował tematem i zastanawia się, czy ja znajdę miejsce dla siebie w tym zespole.
Od razu powiem, że każdy. Wolontariusz to jest zwykły człowiek, który ma swoje zainteresowania, ma swoje poglądy. Człowiek, który miał, przeżył jakieś własne doświadczenie, swoje życie. I rozumieć, na ile dużo różnych ludzi. Nie ma czegoś takiego, jak ogólnie wolontariusz musi być. To jest tak, że wolontariusz jest, nie wiem, szczery, wolontariusz jest przyjazny, wolontariusz często jest bardzo aktywny, zainteresowany w organizacji różnych projektów, ale wśród tych ludzi są naprawdę różne osobowości. Są to osoby, które lubią być w wielkich zespołach, są to osoby, które wolą pracować sami. I to wszystko jest bardzo ważne dla nas, jednoczymy to i jednoczymy ludzi, jacy by oni nie byli.
Zostałaś nie tak dawno koordynatorką zespołu wolontariuszy Centrum, czego Ci serdecznie gratuluję i życzę Ci powodzenia na tej dość trudnej drodze, bo jednak współpracować z młodzieżą to jest nie lada wyzwanie. Właśnie jakie masz plany? Jakie masz plany na tę pracę i co byś chciała z tym zespołem osiągnąć?
Też dziękuję bardzo. Ogólnie dla mnie najważniejsze jest to, żeby wolontariusze wiedzieli, że są ważni dla nas, że bez wolontariuszy, bez ludzi, którzy nas otaczają, centrum po prostu nie mogłoby istnieć. Więc chcę maksymalnie wspierać naszych wolontariuszy, pokazywać im, że dla centrum jest ważne, czego oni chcą. Jeżeli chcą zrobić jakiś projekt, który jest powiązany z edukacją, my go robimy. Jeżeli chcą zrobić jakiś występ, my go robimy. Dla nas jest bardzo ważne podtrzymywać inicjatywę od naszych wolontariuszy. Uwielbiam naszą młodzież i jestem pewna, że w przyszłości możemy tworzyć takie rzeczy, których jeszcze naprawdę nigdy nie było, ponieważ są na tyle szczerzy, na tyle aktywni i tak bardzo chcą pracować, stwarzać coś nowego, że po prostu nie widzę innej przyszłości jak stworzenia czegoś bardzo massztabowego i ogólnie najlepszego, więc czekajcie czegoś bardzo, bardzo, bardzo fajnego.
Podsumowując dotychczasową działalność wolontariuszy, warto podkreślić takie inicjatywy jak Klub Gier Planszowych. To jest inicjatywa, która to jest całkowicie pomysł naszej młodzieży, też warsztaty komputerowe dla seniorów, spotkania absolwentów dawnej Polskiej Szkoły numer siedem. Jakie są pomysły młodzieży w perspektywie najbliższego roku?
Zacznę od samego początku o klubie gier planszowych, więc ja uważam, że to jest cudowny projekt, ponieważ został stworzony jeszcze jak ja byłam maleńka. Ja pamiętam, że byłam takim małym dzieciakiem, które przychodziło na klub gier planszowych, grało w różne gry i do teraz ten klub istnieje i ja już jestem starsza, już tam nie wiem, mam szesnaście lat, a miałam wtedy może dziesięć. Nadal to istnieje i nadal się ludziom chce. I to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajne i bardzo mnie to cieszy, że tak czy inaczej się podtrzymują tradycje. W przyszłości mamy różne plany. Chcemy organizować warsztaty teatralne. Planujemy też robić własne filmiki, opowiadać o historii naszego ukochanego miasta. Też chcemy promować centrum, pokazywać, na ile centrum jest dobrym środowiskiem i też zdrowym środowiskiem, dlatego żeby rozwijać własną osobowość, żeby jakoś przeżywać te lata, bo też młodzież, no ogólnie te lata są bardzo trudne dla młodzieży, w których jesteśmy, więc centrum pomaga je przeżywać tak, żeby czuli się maksymalnie komfortowo, to jest też bardzo ważne, więc robimy wszystko, wszystko, żeby było jak najlepiej. Chcemy organizować też różne występy lub gry i tak dalej powiązane z świętami, no ogólnie różnymi też Andrzejki, Dzień Niepodległości, trzeciego maja. Dla nas jest bardzo ważne podtrzymywać te tradycje na terenach Kresów. Więc planów mamy bardzo dużo, zostało tylko realizować.
Życzę powodzenia na tej ścieżce realizacji Waszych pomysłów i mam nadzieję, że nasi słuchacze też będą mogli do niektórych inicjatyw dołączyć. Już teraz serdecznie Państwa zapraszamy.
Tak, naprawdę zapraszamy serdecznie. Pamiętajcie, że nie ma lepiej jak w Centrum Kultury Polskiej, ale może być jeszcze lepiej, jeżeli jesteś wolontariuszem.
Jak już Państwo wiecie, młodzież aktywnie współdziała z Klubem Seniora. Między innymi wolontariusze zorganizowali spotkanie absolwentów i przyjaciół dawnej polskiej szkoły numer siedem imienia Adama Mickiewicza, w którym uczestniczyła Mirosława Domina.
Cieszę się z dzisiejszego dnia. Jesienny, słoneczny dzień. Traktują nas jako złote państwo. Bardzo miło, że nie mówię, że starsze pokolenie, a właśnie złoty wiek. Cieszę się, że w każdym spotkaniu Centrum Polskiej Kultury odczuwam siebie po prostu Polką.
Bo moi rodzice stanęliby z grobu i dziękowaliby Panu Bogu, że ja dojrzała do tego czasu, dożyła, że polskość jest taka ważna, że polskość jest taka potrzebna, że w domu, gdzie uczyli wszystkiego, do szkoły prawdziwo nie chodziłam, uczyłam się języka polskiego od taty, od babci Franciszki, która się modliła rano, wieczorem i cały dzień. Na kolankach byli aż takie wyciśnienia, ale modliła się i najpierw nauczyła mnie polskiej modlitwy pacierz. Już potem dorosłą ja się nauczyła w języku ukraińskim pacierz mówić. Lubię literaturę, muzykę, lubię polskie. Przyjeżdżam do Polski, mnie się wydaje, że jestem w swoim domu. Ukrainę lubię. Mam szacunek do niej. Przepiękny kraj. W ciężkich warunkach teraz stała taka przepiękna ziemia. Ziemia Szewczenka, po prostu Karpińskiego. Teraz właśnie czwartego września było urodzenie Karpińskiego. Poszłam do biblioteki, siedziałam z natchnieniem. Przepisałam sobie jego twórczość troszeczkę, bo to się zapomina, nie spotyka się z tym, ale przepięknie. I modlitwy do Pana Boga, i o Jezusu, i o Duchu Świętym. Ten Karpiński, to on lubił, ja był jako wieśniak, lubił wieś, lubił ludzi. I właśnie wyrósł przepięknym człowiekiem, którego pamiętamy. Staramy się przeczytać jeszcze jakiś utwór, jakieś religijne piosenki. To coś przepiękne. No i już sporo lat przeszło. Ale my, starsze pokolenie, ja tak myślę o sobie, bo ja lubię literaturę, muzykę, malarstwo, wszystko lubię, tylko nic nie umiem. Piszę po troszku wierszy, śpiewam w chórach, lubię życie. Choroby byli, oni poszli, bo ja przychodzę tu do miłego państwa, do tych młodych ludzi. I właśnie dzisiejszy dzień Złotej Jesieni wzbudza nas, starsze pokolenie. Wydaje się, że co to tam przyszło, kto jak to odczuwa. A ja odczuwam to bardzo głęboko. We mnie coś przyszło tak dużo. Przeczytałam swoje wiersze, przyjęli. Jestem amatorem, nie jestem pisarzem, ale lubię pisać, lubię śpiewać. Do ciebie co dzień przychodzę, jak dziecko do matki swojej, by ci powiedzieć, że kocham, kocham nad życie swoje. O, przyjmij, matko, swe dzieci, choć czasem ból ci zadają, niech nas Twa miłość uleczy i serce zapachnie majem.
A mówiła pani, że nic nie umie, pani pięknie śpiewa, a do tego pisze piękne wiersze. Jakby pani przeczytała naszym słuchaczom kilka swoich utworów.
Danusieńko kochana, z miłości do ciebie, słoneczko, może moja tam synowa w Jeleniej Górze, a może mój wnuczek w Warszawie, a może moja rodzina w Częstochowie, gdzie kiedy w telewizji Zobaczę panię Mirę, która kocha Polskę, która kocha polskość. Kocham polskość. Nie uczyłam się w szkole, ale jestem z domu, tak wykształcona duchem polskim, a od babci modlitwą polską Franciszki zawdzięczam im, zawdzięczam im z domu i zawdzięczam tym ludziom, którzy otaczają mnie. No takie troszeczkę niosą skrzydła. Popatrz, ten maleńki ptak tak wysoko leci. Ty, człowieku, w tyle raz większy jest na świecie. To wyprostuj swoje skrzydła i podnieś się tak, żeby w dziejach twoich został dobry ślad. Jeszcze przeczytam o jesieni. Teraz jesień złota. Jesień, jesień, ty nam zawsze coś niesiesz, radość i smutek, dajesz owoce, różne jarzyny, w serce zapada smutek i żal. Jest takie życie. Nasza droga. Każdy drogą swoją idzie, zawsze chce przekroczyć jej. Nasze życie warto tego, aby szczęście znaleźć w niej. Drogi nasze są niełatwe, często jest trudności w nich, ale idźmy zawsze z Bogiem i nie będzie trudno iść. Życie, życie, jaki śliczny biały świat, bo w nim słońce świeci, a dlaczego starość ta za człowiekiem leci? Jest dla życia nawet szczyt, każdy ma go dostać, kto na kształt więcej. Ważno to, że człowiek chce, zawsze coś od życia chce, stara się i ma, i każdego to dotyka.
Radio C K P I D E.
Dziękujemy, że byliście z nami. Z okazji zbliżającego się Narodowego Święta Niepodległości Polski życzymy każdemu narodowi wolności i pokoju.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty trzeci. Projekt Polskie Media na Ukrainie dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty piąty realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.